Rozdział siódmy. Niedorzeczność Collettowska. Między Cambridge a Waltham Cross są trzy szosy, które się krzyżują. Jedna, główna, prowadzi do Cambridge, druga do Newmarket i dalej trzecia. I dalej trzecia jest mało ważna, jest bowiem tylko szlakiem wagonów okrężnych wijącym się w południowym kierunku. Jest ona do tego stopnia bez znaczenia, że odpowiedzialni autorzy mapy okolicy Cambridge nie uważali nawet za konieczne poinformować tych, którym by na tym zależało, że taka droga istnieje. Kto by się interesował tymi miejscowościami? Nie jeden z nas chciałby wszak zwiedzić sławną Anglię. Dowie się ze zdziwieniem, że ta nieznana nikomu, a jednak istniejąca droga zawdzięcza swoje powstanie niedorzeczności starego Colletta. Od niego też wzięła swą nazwę. Collett był ekscentrycznym gospodarzem rolnym. Ekscentryczność posunął aż do granic geniuszu. Mógł się stać sławny na całą rolniczą Anglię jako pionier mm, naukowej uprawy roli, gdyby nie dziwaczna mania, która trzymała go z dala od osiągnięcia celu, o ile miał w ogóle jakiś cel. Owa mania przejawiała się w nader kosztownych formach, także być może, że stary Collett umarł w stanie zupełnej ruiny majątkowej, choć niezmiernie szczęśliwy i zadowolony z rezultatów eksperymentu swojego żywota. Jak tylu innych ludzi, którzy zasłużyli sobie na sławę, reformy Colletta były pasmem krańcowości. Wszystko, co inni rolnicy czynili, uważał ipso facto za błędne i starał się dokonać tego samego metodą wręcz przeciwną. Spośród stu starych metod śmiało można określić sześćdziesiąt jako nie nadające się ulepszyć. Nie nadające się ulepszyć, dwadzieścia pięć na sto ulega pewnym zmianom, reszta zaś jest całkiem błędna. Stary Collett, który stosował zasadę, że cała sytka wymaga natychmiastowej reformy, in capite et membris, nabawił się poważnej choroby i umarł. Zostawił po sobie sto morgów nieuprawionej, nieuprawnej ziemi, domek, który wybudował w myśl własnych planów, milowej długości prywatną drogę yy, i nieszczęsnego wykonawcę ostatniej woli, którego obciążył tysiącem pośmiertnych zleceń. Biedak mógł sobie poradzić z pomocą sądu.
Wolał jednak pójść mniej legalną, lecz prostszą drogą interpretowania na własną rękę życzeń zmarłego. W szczególności oddał domek w ręce pierwszego z brzegu oferenta. Ponad y, wszelkie oczekiwania oferta, którą otrzymał, była niezwykle korzystna. Znalazł się ktoś, co oglądnął sobie okolice, odkrył w domku i otoczeniu coś, co odpowiadało w zupełności jego życzeniom i zakupił gospodarstwo wraz z całym inwentarzem. Opisując kupującego, pan Harlett, wykonawca testamentu starego Colletta, wyraził się o nim jako o miłym Amerykaninie, który upodobał sobie domek i pragnął uczynić zeń hotelik dla niedzielnych wycieczkowiczów. Nie zamierzał uprawiać gospodarki rolnej, tak powiedział panu Harletowi, lecz kazał, kazał domek w zupełności wyporządzić, przemalować i umeblować. Nie każdy wpadłby na pomysł urządzić w domku letnisko. Wykonawca na pewno nie byłby miał tyle fantazji. Domek był zbyt ponury, o za grubych murach, siejących wrażenie więzienia. Z zewnątrz był na wzór brzydoty, ze wszelkimi cechami odpychającymi, o oknach wybitych w murze, o regularnych odstępach i w bramie przypominających areszt. Całość uzupełniały kraty, które nie wiadomo w jakim celu kazał stary Collett wprawić do okien. Wnętrze było za to z pewnością mniej odpychające. Izba mieszkalna ciągnęła się od podłogi do dachu. Wokoło biegł krużganek, na którym były organy. Stary ekscentryk był bowiem czymś w rodzaju muzyka. Główny i jedyny pokój sypialny o tym przeznaczeniu znajdował się na parterze. Na górze mieściła się komora niedostępna dla złodziei o stalą wyłożonych ścianach. Dostęp do niej był umożliwiony z dołu przy pomocy drabiny, albowiem nie prowadziły do niej żadne schodki. Amerykanin wydał się z tego nawet zadowolony. Przynajmniej nie zdradzał żadnej ochoty wbudowania schodów. Komory ze swą solidną podłogą Komora ze swą solidną podłogą była dostępna albo z parterowej sypialni, albo przez stalowe drzwi z krużganka biegnącego wokoło wzniosłej sali jadalnej. W tej komorze stary Collett trzymał pieniądze. Nie ufał bankom, Ale ani ich nie popierał. Mianowicie miał tam schowek wmurowany w grubą ścianę, a nowy właściciel uznał, że taki schowek może mu się dobrze przydać. Przychodził do domku w nieregularnych odstępach czasu, jak zauważyli sąsiedzi. Nie zatrudniał rąk w gospodarstwie. Stara kobieta, sprowadzona z oddali, prawdopodobnie z Londynu, sądząc po jej akcencie, była jedyną stałą mieszkanką, która utrzymywała dom w porządku. Lecz w jakiś czas później od... obyto się bez jej usług. Stała się, stało się to niespodziewanie i nowy właściciel kolletowskiej niedorzeczności, tak nazywano w okolicy gospodarstwo starego ekscentryka, zdawał się doskonale obchodzić bez niej. Bywał tam przelotnie, nigdy nie spędzał więcej jak jedną noc. Pewnego razu zauważono, że dom był zamieszkany. Widziano jakiegoś ponuro wyglądającego człowieka wędrującego, wędrującego polami. Z jedynego komina, jaki dom posiadał, wychodziły smugi dymu. Prawie codziennie jakiś gość przyjeżdżał z Londynu. Przebywał w domku godzinkę, może dłużej, po czym szybko odjeżdżał z powrotem w stronę Londynu. Czasem był to sam właściciel, czasem jego zastępca. Ci dwaj nigdy nie byli widziani razem, aż do tajemniczego pojawienia się Verity Bell w przebraniu chłopca owej nocy. Padał deszcz ulewny, gdy Helder jechał do swojego domku wiejskiego. Sam siedział przy kierownicy, mając u boku Tigera Browna. Nie zamienili ze sobą ani słowa podczas całej jazdy. O drugiej godzinie nad ranem Helder zwolnił biegu wozu w miarę jak zbliżali się do skrzyżowania. Skręcił w uliczkę i zatrzymał maszynę przed ponurym domkiem. Na odgłos nadjeżdżającego automobilu z domku wyszedł człowiek, który momentalnie zniknął i powrócił z kluczem do, od dobudówki. Do niej Helder wprowadził wóz. W mieszkaniu palił się silny ogień. Mimo iż był czerwiec i dwaj ludzie, przemęczeni i zziębnięci, stali przez chwilę w milczeniu. Trzeci obserwował ich z nachmurzoną miną. Będziemy przez jakiś czas bardzo zajęci, zagadnął go nagle Helder. Macie dla Tigera inne ubranie? Ponury dozorca kiwnął głową. Helder poszedł do swojego pokoju i wyciągnął szufladę, która zawierała całkowite ubranie. Ubrał się prędko i wrócił do wielkiej izby, gdzie Tiger właśnie kończył przebieranie się. Rozmawiali przyciszonym głosem, choć właściwie dozorca kolletowskiej niedorzeczności nie mówił wiele, poza lakonicznymi odpowiedziami na pytania, które mu zadawano. Był to niski człowiek z krzaczastą, siwawą bródką i kosmatymi brwiami, niemal w zupełności zakrywającymi bystre oczy, które błyskały od jednego do drugiego z ptasią nieomal szybkością.
Co on teraz robi? Zapytał Helder. Brodacz ruszył ramionami. Wariactwa, rzekł. Człowiek ten widocznie nie był zbyt skory do marnotrawienia słów. Co to znowu za nowy rodzaj wariactwa? Niecierpliwie spytał Helder. Ten trzeci potrząsnął znów ramionami. Ot, rysuje i pije, odparł. Chce pan go widzieć? Helder kiwnął głową. Wydobywszy klucz z kieszeni, niski człowiek poprowadził. Helder nazywał go Klinker. Wspięli się po stopniach prowadzących na krużganek i dozorca otworzył stalowe drzwi komory. Razem weszli do środka. Brown również podążył za nimi. Pokoik był oświetlony potężną lampą naftową wiszącą u pułapu. Był tam stół, krzesło i łóżko składane. Przy stole siedział człowiek w koszuli i spodniach, który obrócił się w pół, w pół ku przybyłym. Stół był zarzucony narzędziami rytowniczymi i na poły wykończona płyta leżała przytwierdzona do deski rysowniczej. No, Maple, powitał go Helder. Tomasz Maple potarł palcem nieogolony podbródek i uśmiechnął się. Wstał do połowy. Chce mnie pan wypuścić? Zapytał drżącym głosem. Uczyniłem to, czego pan ode mnie żądał. Jeszcze nawet więcej, aniżeli pan żądał i dziś jestem już chory z tego. Helder uderzył go z lekka po ramieniu. Oczywiście, wypuszczę pana, rzekł. To pańska wina, że pan się tutaj znajduje. Więzień był chory, nie trzeba było oka znawcy, by to stwierdzić. Ręce drżały mu nerwowo, z wyjątkiem chwil, gdy trzymał swoje ulubione narzędzia. Usta jego drgały konwulsyjnie. Wydawało się nieprawdopodobne, by te ręce, drżące niepewnie, mogły wyryć tak piękne dzieło na płycie. Helder spojrzał nań i potrząsnął głową. Może pan to rzucić, rzekł. Z tymi notami francuskimi i amerykańskimi skończyliśmy. Cała Europa ma je już na oku. Zrobimy jeszcze jedno pociągnięcie i koniec. Maple, musicie nam zrobić noty angielskie, które mają być ukoronowaniem dzieła waszego życia. Maple wsunął ręce do kieszeni i cofnął się w tył na krześle. Nowe, dziwne zdecydowanie zarysowało się w jego zwisającej dolnej szczęce i w liniach jego ust. Helder zauważył to i zatrwożył się. Patrz pan, Maple, rzekł. Przecież pan nie jest dzieckiem. Myślę, że ma pan już tego dość. Jak na człowieka, który dokonał najzręczniejszych fałszerstw, jakie świat kiedykolwiek znał, jesteś pan szczególnie niepewnym gatunkiem. Winien nam pan złość za to, żeśmy pana tu sprowadzili i trzymamy tu pana od dłuższego czasu. Jednakże ja panu powiadam, że uczyniliśmy panu łaskę. Mimo wszystko, ciągnął, widząc, że tamten nie daje żadnego znaku. Nie robi pan teraz nic gorszego, aniżeli parę lat temu. Zapalił cygaro i zaczął zwolna przechadzać się po pokoju, jak człowiek, który ma czas na wspomnienia. Sześć lat temu, powtórzył w zamyśleniu. Słyszałem, że pan był najzręczniejszym rytownikiem banknotów w całej Austrii, że pan był w stanie wykonać z głowy każdy rysunek i każdą najbardziej skomplikowaną linię z pamięci. Pan zrobił wtedy próbę ze stukoronówką, prawda, Maple? Zapytał niby niechcący, a Tomasz Maple wzdrygnął się cały. Rząd pana przyłapał, Helder ciągnął dalej, ale nie chciał skandalu, który ściganie pana musiałoby pociągnąć za sobą, a pan uciekł do Francji. Tam pan wstąpił do mennicy, ktoś pana rozpoznał, a pan wyjechał dalej. Gdzie to pana spotkał Gold? Zapytał nagle. Człowiek na krześle zachował ponure milczenie. Sądzę, ciągnął, że Gold zastosował tu zasadę na złodzieja najlepiej nasadzić złodzieja. I stąd nasadził fałszerza, aby wykryć innego fałszerza. He? Śmiał się, a Maple spojrzał nań i rozdzielił wargi, szczerząc swe brzydkie zęby w nieprzyjemnym grymasie. Nie śmiej się, przyjacielu, odezwał się, głos jego drżał. Mówi pan o czasie, kiedy nie miałem w sobie żadnej odpowiedzialności. Teraz jestem inny. Jestem zbrodniarzem, ponieważ mam skłonność. Zniżył głos i zawahał się, po czym podniósł szybko głowę. Do picia. Jestem pijaczyną, a pan wykorzystał mój nałóg. Ja pana znam. Kiwał głową powoli, ale groźnie mówiąc te słowa. Ja znam siebie. Spuścił głowę na piersi, ręce trzymał głęboko w kieszeniach. Popadł nagle w milczenie. Helder i Tiger Brown wymienili szybkie spojrzenie porozumiewawcze. Jak gdyby pod wpływem tego samego zamierzenia spojrzeli na Klinkera, lecz ten potrząsnął głową w odpowiedzi na jakieś niewypowiedziane pytanie. Chodźcie, rzekł Helder przymilająco, napijmy się razem i pomówimy o wszystkim. Maple wstał z drżeniem, podpierając się rękami o stół. Coś na niego przyszło, zauważył Helder, jakaś godność, której jak długo go znał, nie przypominał sobie u niego. Przy całej swojej godności, przy ca- całej swojej godnej pożałowania postaci, w jego zachowaniu się i postawie czuło się jakąś nieprzeczuwaną moc. Nie będę pił, powiedział spokojnie. Pan nie wie, co to dla mnie znaczy. Picie stało się częścią mojego życia, tak jak dla pana powietrze.
Jak woda dla ryb, lecz wyrzekłem się picia i odtąd będę trzeźwy. Spadłem aż na samo dno i wspiąłem się na szczyt. Twarz Heldera pociemniała. Nie zrobicie tego, czego od was żądam? Spytał ostrym tonem. Jeżeli się stąd wydostaniecie, dostaniecie się do więzienia. Pan posunął się zbyt daleko, Maple. Nie zniesiemy tego szaleństwa. Nie masz dla pana drogi do pokuty, tak jak nie ma i dla mnie. Pan znajdziesz się z nami razem i pozostać tu musisz z nami aż do końca. Maple potrząsnął głową zwolna. Ja panu powiadam, że pan nie wydostanie się z tej sprawy tak łatwo, powtórzył Helder. Pan wykonałeś dla nas robotę z własnej woli, a teraz pan musisz ją wykonać dlatego, że ja tak chcę. Czy pan myślisz, drwiąco ciągnął, że pana puszczę na świat, aby wyszedł, aby pan wyszedł z płaczem pokornym i wyznał wszystko przed sympatycznym dyrektorem Scotland Yardu? Nie, je, nie jestem takim szaleńcem, jak pan myślisz. Cenię swoją wolność, swoje stanowisko w społeczeństwie zbyt wiele, abym miał do tego dopuścić. Ze mną koniec, mruczył tamten. Koniec, koniec. To nieprawda, rzekł Helder. Jeszcze do tego daleko. Masz pan wejść w normalny stan, bez względu na to, czy nimi jest normalne picie, czy normalna trzeźwość. Patrz pan, rzekł kładąc mu rękę na ramieniu. Przypuśćmy, że wyjdzie na jaw, że ja byłem odpowiedzialny za tę powódź falsyfikatów. Wie pan, co to znaczy? To znaczy dożywotnie ciężkie więzienie. Teraz żyję życiem miłym ludzi, życiem miłych ludzi, wśród miłych osób i pięknych kobiet. Potem musiałbym to życie zamienić na coś gorszego od śmierci. Zatem chyba pan na chwilę nie przypuści, że byłbym w stanie poddać się takiemu wegetowaniu, pójść do więzienia w słodkiej nadziei, że wreszcie uda mi się zebrać okruszyny życia, aby dokończyć marnie lat starości w nędzy. Śmiał się. Ta myśl zdawała się bawić go w okrutny, niezwykle ciekawy sposób. Nie, przyjacielu, gdy zostanę wykryty, umrę prędko, boleśnie, być może, lecz ból będzie krótkotrwały. Jeżeli zaś jestem przygotowany na to, aby popełnić samobójstwo, w takim razie jestem tym bardziej gotów zabić każdego, kto odważy się stanąć między mną a pomyślnym wynikiem mojego przedsięwzięcia. Fałszowaniem? Fałszowałem, kłamałem i kradłem, ale na to, aby dokończyć tego, co sobie postanowiłem.
Jestem przygotowany na to, by dołączyć morderstwo do listy moich grzechów, o ile by tego będzie potrzeba. Czy zrozumiano? Maple patrzył nań obojętnie, potrząsając głową. Czy rozumiecie? Powtórzył Helder. O ile będzie potrzeba, zabiję was, zastrzelę was jak psa, zanim zastrzelę sam siebie. Macie mi się zająć tymi banknotami angielskimi. Ma się to stać prędko. Obecnie policja myśli o dolarowych. Za miesiąc lub dwa zauważą morze francuskie, które puściliśmy na rynek. Dziwne światło zabłysło w oczach Maple'a. Są wypuszczone na rynek, powiada pan? Okazał silne zainteresowanie. Helder kiwnął głową. Odeszła pierwsza paczka teraz, powiedział z nagłym ożywieniem. Porozumiejmy się, Maple. Zrobi pan jak żądałem? Maple ruszył ramionami z lekkim gestem rozpaczy. Przypuszczam, że mam, mam odpowiedzialność. Mam bratanicę. Helder niezaopatrzoną, która się gryzie z mojej przyczyny i to mnie gnębi. Helder ukrył ręką uśmiech tłoczący mu się na usta. Jest ona zaopatrzona, zauważył. Mówiłem to już panu dawniej. Ale w jaki sposób? Zapytał tamten. Ona nie jest zdolna do przyjmowania pieniędzy od niewiadomych osób. Jest zaopatrzona, powtórzył Helder. Człowiek nazwany Klinker podniósł rękę, czyniąc w ten sposób znak przestrogi i nakazując zebranym milczenie. Poczęli nadsłuchiwać. Ktoś tam nadjeżdża drogą, rzekł. Zejdę na dół, aby zobaczyć, kto to taki. Otworzył drzwi i zamknął je za sobą. Usłyszeli otwieranie ciężkich drzwi z dołu. Nastąpiła przerwa, po czym drzwi znów się zatrząsnęły. Chwilę potem Klinker wrócił z telegramem w ręku. Był chłopiec z telegrafu, powiedział. To do pana. Wręczył go Brownowi, który rozdarł telegram i przeczytał. Co jest? Zapytał Helder. Aresztowali Schreinera w Paryżu, podczas gdy puszczał banknot tysiącfrankowy, rzekł Tiger Brown. Przy czym głos jego brzmiał niepewnie. Stali, patrząc jeden na drugiego. Twarz Browna pracowała kurczowo. Helder zbladł. Klinker był niezmiernie mało zaciekawiony. Był to zbyt stary ptaszek, zbyt filozoficznie usposobiony łotr, aby się przejmować grożącym niebezpieczeństwem. Za to twarz Maple'a ożywiła się z zainteresowania. Jego mętne oczy błyszczały, wargi poruszały się, jak gdyby coś wypowiedział. Schreiner aresztowany w Paryżu, rzekł z zaciekłością. Tysiąc frank, tysiąc frankówka. Czy to nie moja?
Helder patrzył na niego, nie mówiąc ani słowa, i kiwnął mu ponuro głową. Ha! Zawołał Maple i opadł na krzesło. Helder i Tiger Brown odjechali pospiesznie z powrotem do Londynu, skoro tylko zaświtał dzień. Tworzyli małomówną parę ludzi. Żaden z nich nie miał ochoty na mówienie, do mówienia, o ile chodziło o ich nielegalny interes. Blisko Walton Cross Brown nagle powiedział: Nie mogę tego Maple'a pojąć. Helder siedział przy kierownicy, patrzył prosto przed siebie, mówiąc: ja go rozumiem, widzi on nasz koniec, albo mu się tak zdaje, ale... Nie wyrzekł ani słowa więcej. Tiger czekał, tamten, póki tamten nie dokończył. Widząc zaś, że nie ma ochoty na wewnętrznienie, na wewnętrznianie się, zrobił próbę mówienia o tym, co było mu bliskie. Pan mówił o zabiciu Maple'a, rzekł wolno. I guess, pan go chciał nastraszyć? Żadne zastraszenie, odparł Helder, zręcznie wymijając wóz jarmarczny. Zabiłbym jego i każdego innego, kto odważyłby się mnie zdradzić. I każdego innego, powtórzył z naciskiem. Rozumiem, rzekł Tiger Brown. Nie mówili więcej do siebie. Helder zostawił swojego towarzysza w City i pojechał dalej do garażu, w którym trzymał zawsze swój wóz. Oddał maszynę mechanikowi i poszedł pieszo do Curzon Street. Sieć zaciskała się na nim, czuł to. Rosjanin uwięziony, Schreiner w rękach policji francuskiej, Maple dojrzały do buntu. Oznaki były niezdrowe. Omylił się na Maple'u. Zanadto ufał jego skłonności do picia. Uprowadził go, mając na oku dwa cele i w wyniku i wyniki usprawiedliwiały środki, gdyż z jednej strony Verity Bell była w Londynie, z drugiej strony Comstock Bell gdzieś w tyle, w tyle krył się nie, z nieznanych mu przyczyn. W nieokreślony w jakiś sposób czuł, że nowe powinowactwo może mu się do czegoś przydać, gdy przyjdzie nań ostatnia chwila. Poszedł do swojej pracowni. Leżało w niej wiele korespondencji, gdyż zyskiwał na popularności i otrzymywał w ostatnim czasie liczne zaproszenia. Wzdrygnął się nieco na myśl, co może się stać, jeżeli jego plany nie powiodły się. Przeglądał listy, jeden za drugim. Czynił to jednak pospiesznie, bez większego zainteresowania, zwracając tylko uwagę na pisma odręczne i znaczek pocztowy. Przy jednym zatrzymał się. List pochodził od kogoś nieznajomego. Otworzył go. Pochodził od wydawcy posttelegramu. Zechce nas pan odwiedzić? Brzmiał list. Nastąpił pewien zwrot w tajemniczej sprawie Comstocka Bella, a ponieważ pan był w możności udzielić nam tyle cennych wiadomości, będzie pan mógł wyświetlić nowy zwrot w sprawie. Mamy powód do przypuszczenia, że pani Comstock Bell nie żyje.
Helder położył list i wyglądnął przez okno. Myślał niegdyś, że potrafi wyjaśnić tajemnicę. Teraz wydawało mu się, że sprawa pogłębiła się o wiele bardziej, aniżeli przypuszczał.